Hej, siemano, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo, jest to kolejny odcinek, zagrajmy w Metro Last Light. I jak pamiętacie, biegamy za krawaszotami. Raczej za tymi, za kalmarami. Szukamy benzyny. Raczej nieudolnie szukam jej, bo znaleźć niestety jej nie umiem. Tak jak było powiedziane, szukaj w samolocie. Tak w samolocie jej znaleźć nie umiem. Wytejeża. Medykamentu uzupełnijmy. Zobaczmy jeszcze raz, czy na pewno... Dotrzyj na Austriacką. Co tu było? Znaczy niby mamy to paliwo, no. Można spróbować. Cerkiew. Tam. Tam bańka. Dobra, lecimy. Lecimy tak bardzo na hurra, że zaraz nas coś zeżre, jestem tego pewny. Tak, pytanie. To by się wymienić filtr. Kolejne robale. Dobra, dotarłem do tego miejsca, gdzie są autobusy. Więc już tak naprawdę nie dotarłem nigdzie. Musimy przejść tam. <laughs> Haha, Jezu, jak wesoło. Co najważniejsze? Uśmiejmy się z jednej wspólnej rzeczy. Nie wiem, jak to ustrojstwo...
No. Ile teraz? Czekać, tak? No oczywiście, bo jakby inaczej. Won. Uff, będzie grubo. Na razie sobie siądźmy tutaj. Barka tam skądś powinna przypłynąć. Dostał? Dostał, ale widocznie za mało. Wiedziałem cię, Robalu, spokojnie. Przede mną to się tak łatwo nie ukryjesz. Dobra, wymieńmy filtr. Bo w nic nie trafimy. Ile mamy? 3 minuty. Na oko. Na oko 3, a na... Dobra, powiedzmy, że trafiliśmy. Powiedzmy, że trafiliśmy wszystkie strzały. No na kilka rozruchów widzę trzeba brać. Chyba nie. Nie, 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 no, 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 no. Tak, tak, pobijcie się, pobijcie. Już nie wiem, kto jest naszym sprzymierzeńcem tu. O. Ktoś tam strzela i nie najweselej mi to słyszeć. Że nam... Każdy dźwięk będę tolerował, ale nie dźwięk wystrzału.
Miejmy nadzieję tylko, że nie będą nas napadać. Co jest? A, dobra, chyba się udało, przeżyliśmy.
Пока я шел по болотам, меня наверняка было хорошо слышно. Если в церкви есть наши, то скоро я их встречу.
No, miejmy nadzieję, że się z nimi spotkamy. Ups. No nie, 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 nie. Może zadania? Szybko. Spotkaj się ze stalkerami z cerkwi. Naprawdę? Nie mogliśmy tu zaskoczyć szybciej? Widać, chyba nie mogliśmy. Dobra, apteczki nie potrzebujemy. No to co, też nie ma co, myślę, czekać. Nie ma też co czekać. Na pisemne zaproszenie. Która to bańka będzie? To będzie tam? Nie, to będzie w tamta strona. Chyba że tędy. Po prostu. Nie wiem, dobra, musimy przejść tędy. Okej, już widzę drogę przynajmniej. What? Już mówię, że ten duży nie jest przeciwnik do walki. Co gorsza, maska zaczyna nam pękać. Oż ty. No, liczyłem trochę na to, że się obejdzie bez dodatkowych walk. Są momenty w życiu tak każdego faceta, kiedy nie warto się obracać za siebie.
Dobra. Tam na dole była skrzynka. Nie, to był bankomat. Bratanki, narobiłem rumoru, gdzie wy jesteście? Chyba tam są. Pod... Jakieś światło, ale... Dobra, chrzanić teraz na razie zwiedzanie. Nie mamy czasu na to zbytnio.
Это он! Артем, я тебя вижу! Мы ждем тебя в церкви!
O, świetnie.
Артем, огонь по большому! Первый! Внимательней!
Weźcie to dużo ze mnie gówno. Dobra. Zróbmy tak. Apteczka.
По большому бейте!
Karabin snajperski.
Давай, давай!
Au, au. Au, au, bardzo boli.
На воде! Плывет! Сюда плывет! На берег пошла! Ребята, поддержите! В землю!
Czy przeskoczymy tym samym sposobem, czy nie?
Сюда!
No nie, nie da się tak. W sumie myślałem, że damy radę przeskoczyć tam. Nieźle.
Артем, я тебя вижу! Мы ждем тебя в церкви!
O, czyli lipa. No dobrze, no to musimy tak. Tu mamy wszystko przeładowane. Ten duży nam nie odpuszcza, jak widać. Będziemy się z nim musieli trochę pobawić tu.
Артем, огонь по большому!
Dobra, co to jest? No. Spotkaj się z stalkerami w cerkwi, no.
В землю! На воде! Плывет! Сюда плывет! На дно пошел!
No.
Беру левого! Твари!
Apteczka jedna. Ustabilizować się trochę.
Третий, прикрой! Назад, тварь!
Nie wiem, ile mam HP, więc kolejna apteczka.
На воде! Плывет! Сюда плывет! Твари! По большому бейте!
No dwie magazynki, no.
Вот сука! Три, свинец! На дно пошел!
No ja nie wiem, czy nawet do tego robala mam podejść. Czyżby już myślałem, że się uda.
Твою мать! Врешь, не пройдешь! Первый, сзади!
No ale idzie dobrze.
Готов!
Apteczka.
Твари!
Застыл, ублюдок.
Беру левого! Есть! Есть один!
Jezus Maria, weźcie strzelajcie wy do tego, a nie kapiszonami.
Давай, давай! Землю! На воде! Плывет!
Nie wiem, przyznam jak to. No teraz tak.
Еще один!
Зажимаем его!
Готов! Сюда! Огня!
Есть!
Отходят! Добиваем!
O pierniczony.
Такого не было. Еле отбились. Ничего себе!
Ładnie, udało się przynajmniej.
Сейчас достанем тебя.
O, szpytę. <laughs> Spaziba, bratanko.
Опа!
Я сейчас.
Перебирайся! Да ты просто супермен! <laughs>
<laughs> Weź nic nie mów.
Эй, заходи! Рад видеть! Давай в церковь, там безопасно. Заходи! Чего зря фильтры тратить?
O Boże, jeszcze. Masakra.
Я тебя увидела еще вон оттуда. Чуть не пристрелила. Ха. Ты не отзывался на запросы по радио, но потом как-то поняла, это ты. Надеюсь, простишь за ботсад.
No, nasza stara dziunia przyszła. Jestem ciekaw, co jeszcze się dowiemy w tym czasie.
Почему-то я был рад видеть эту злюку Аню. Может, дело в том, что она наконец перестала язвить. Похоже, ей просто стыдно, что она бросила напарника на поле боя.
Zostawiła towarzysza na polu bitwy. No, tak trochę tam zostawiła w dupie. Przebiliśmy się przez połowę Czerwonej Rzeszy i nie tylko.
Извини, что я раньше с тобой как с мальчишкой. Как увидела в деле, поняла, ну, Хантер не случайно тебя выбрал. Просто он сразу понял, а я не сразу. И из-за меня ты чуть не погиб, понимаешь? Хантер для меня был... Ай, ладно, что я тут. Ты собирайся, скоро наши прибудут и двинем на Октябрьскую.
Dobra, niedługo lecimy na Oktiabrską. Oktiabrskie. Nie umiem wymyślić na duszy, no. Musimy na pewno, tak, pozbierać naboje. Proszę palić na gitarze. No i jakby się udało jakieś rzeczy jeszcze zmodernizować, coś sprzętu, to ja bym się naprawdę ucieszył.
Тут, кстати, торговец-оружейник заночевал. Присмотрись, есть неплохие стволы.
O Boże, świetnie.
Вот правильно, доченька.
Pestki na pewno do tego
Помогите
Нет, парень, ты
potrzebujemy.
выжить в наше нелегкое время.
столько не унесешь.
Прикупите пару стволов.
Tu nie.
Ну что там?
Сообщили, что мы
Pestek do tego jest potrzebny
Куда тебе столько, парень?
дороге.
więcej.
Растеряешь.
Скоро должны быть.
Если там патроны надо или что
Отлично.
I tutaj możemy dostosować pewnie.
еще, подходи.
No i na dostosowanie już nie mamy kasy, bo całą przewaliłem tam, ale... Nie, wymień, dostosuj.
Саня, а что там в эфире нового? Как международная <laughs> обстановка?
Laser do tego ustrojstwa. Da.
Короче, такое дело.
Czemu by nie?
10 лет в эфире, помехи одни.
Stosuj.
А месяц назад поймал. Настроился на Питер.
Powiększony magazynek.
Лично. Они, между прочим, про нас знают. К ним, короче, прилетал кто-то из Москвы на самолете таком старом, ну, спортивном.
Wow, no powiększony magazynek byłoby fajnie dobrać do tego.
Шуму наделал.
Zobaczmy, może tutaj do tego karabinku też mamy.
Да, эту байку я слышал. С бородой она.
Extended mag.
Чего посвежее расскажи.
Ojejku.
Так что Лондон там выжил или даже Нью-Йорк. <laughs>
Про Лондон ничего не знал.
Fajnie. Wow, gdybym ja to wiedział wcześniej.
А вот зато на севере у нас город есть. Полярные зори. Там рядом АЭС еще.
Gdybym ja to wcześniej widział.
Там выжили люди. С ними говорил.
To byśmy się
Ты в
Говорят, варвары
przezbroili.
катакомбах бывал.
их какие-то осаждают.
Как там?
Но они держат.
Да проходили как-то. Древние церковные катакомбы. Даже представить себе не могу, сколько им лет. Вот и войну ядерную пережили. Во время войны в них люди из церкви прятались. Потом куда-то сгинули. Может, в большое метро перебрались, а может... Ну, всякое болтают.
Это ты про большую мамку?
Это еще кто?
Ух ты! Наши-то как быстро домчали!
А ну-ка проверь, на всякий случай.
Пароль!
Застава! Старый пароль!
Черт!
Голос знакомый, черт, не могу вспомнить. Стоп! Да это Лесницкий!
Leśnicki.
No. No właśnie. Leśnicki. Kurde, Leśnicki był przecież w Armii Czerwonej. RTM, podnoś się.
Предатель!
Ого! Приз-сюрприз! Нет, Анечка, я вас не предавал. Просто вам я никогда не служил. Эту с собой!
Нет!
Все, живо! Уходим!
Aha, czyli nas potraktowali jako trupa. A, to subaki jedne. Okej, co mam teraz dorwać tutaj? No do Oktybiaskiej. W sumie nic innego. Czy możemy coś tutaj jeszcze sobie załatwić? Nie. Najważniejsze co? Mamy naboje. Teraz to można wielu rzeczom stawić czoła. O, wpytę. Masakra. No cóż. Nie zostaje nam nic innego, jak teraz tylko się przebijać tam. Czy gra nam proponowała wzięcie broń z tłumikiem? To zapewne trafimy akurat na element, gdzie będziemy potrzebowali tego tłumika. Dobra. Katakumby nigdy nie były miejscem, które lubiłem. Okej. Nie wygląda to najlepiej. Naprawdę to nie wygląda najlepiej. No ale cóż, musimy jechać tędy. Innej drogi na dół nie ma. Cóż.
O, pytaj. O, się właśnie zastanawiałem, czy będą skakać, czy nie. Odpowiedź przyszła szybciej, niż się spodziewałem. Będziemy ich sobie ściągać w windzie. Dlaczego w windzie? Bo będziemy mieli większą celność. Nie zapominajmy tego, że to jest strzelba. O Boże. No, to fajnie. Można powiedzieć, że zaliczyliśmy ekspresowy zlot na dół. No i katakumby nas przywitały swoją pełną krasą. Okej. Zachowują się tak, jakby się trochę specjalnie nami nie interesowały. Jakby przyciągnęły coś innego. No w sumie może to i lepiej. Ale patrząc na to, ile ich tu jest, to czuję, że tu będzie jakiś większy. No. Ten jakiś naprawdę był tęgi. On się rzucał, powiedzieć lekko mówiąc, bardzo. Pytanie teraz, w którą bańkę mamy iść? W tamtą. Dobrze, to przejdziemy tędy, zobaczymy, co to jest. Nie wiem, co to jest, czy to źle, czy to nie. Czy to dobrze, jak tak się dzieje. Przyznam, że przez ten ekran też mało widzę. Znaczy mało. Gorzej z widzeniem jest czegokolwiek.
Dodatkowo czuję, że katakumby będą bardzo przyjemnym miejscem. O, apteczka. I spasiba. I spasiba ci za to, bratanki. A, mogliśmy iść prosto, a mogliśmy iść tędy. No dobrze. I też jest możliwość przejścia górą chyba. Nie, nie ma. Tylko pytanie, czy będziemy musieli go położyć. Musieliśmy, no trudno. Trochę pestek. Trochę wszystkiego. Ej, no może ja chciałem tamto ciało obejrzeć. Może chciałem tamto ciało obejrzeć. Fajnie by było, gdybym mógł je zobaczyć. Niestety mi je zabraliście. Jest duża krypta, duży odgłos. No, fajnie. O, wpytę. O, odpychacz na mutanty. Odpychacz na mutanty. Spoczko. Strzelba na dziki, nazwijcie to jak chcecie. Ale no, powiedzmy, że się spisze. Wezmę tą krowę. Ponieważ jako strzelba będzie ona chyba zdecydowanie lepsza. Tylko teraz tak, dalej chyba musimy tutaj iść. Ała, serio? Nie mogliśmy tak przejść? Nie mogliśmy. Dobra, moi mili, to więcej już zobaczymy w następnym odcinku. Dzięki, trzymajcie się, hej!